Cześć Kamil, jak ocenisz sezon dwa tysiące jedenasty względem swojej osoby?
Witam. Sezon dwa tysiące jedenaście to przede wszystkim start na A D C C. No, na, naj, najlepsze na pewno zawody, na jakich kiedykolwiek w życiu byłem. Fajna atmosfera, fajne doświadczenie, fajne przeżycie. Co więcej, no, byłem na Mistrzostwach Europy w grapplingu. Fajny sezon, fajny, można powiedzieć nawet, że udany. Troszkę mniej się udało pod względem zdrowotnym, ale już teraz jest wszystko dobrze. Wracam do świata żywych i, i czekam na najbliższe starty.
Walczyłeś na A D C C. Niestety w pierwszej walce uległeś czołowemu zawodnikowi Alliance Team, Antonio Peinado. Jakie masz odczucia po tej walce? Jakieś wnioski?
Słuchaj, start w A D C C to jest po prostu start marzeń. No, myślę, że każdy zawodnik, który, e, trenuje tutaj sporty chwytane, e, czy to brazylijskie jiu-jitsu, czy samo submission fighting, czy nie wiem, czy grappling, e, no uważa za, powiedzmy, największe, największe wydarzenie właśnie zawody na A D C C. E, bardzo, bardzo chciałem się znaleźć wśród tych zawodników, udało mi się to, no i robiłem wszystko, aby, aby po prostu wyjść tam i dać, dać z siebie tyle, ile mogę. No, to spo-, przygotowania się skomplikowa-, skomplikowały trochę, ale nie było źle. E, cały czas wydaje mi się, że byłem w stanie wygrać tą walkę. E, jeden, e, głupi tam jakiś błąd, e, spowodował, że wwaliłem się techni-, w technikę na gamoni, no i, i co, no i o, ręka nie wytrzymała naprężenia, no kilka razy tam obijał mi tą rękę kolanem, obijał, aż, aż po prostu odmówiła posłuszeństwa.
Powiedz, y, czułeś coś specjalnego? W sensie jakiś, y, wyższy poziom techniczny i tak dalej, siłowy?
E, wiesz co, ja byłem bardzo dobrze nastawiony, e, na te zawody. No wiesz, nie ma co porównywać mnie i Antonio Peinado, bo to jest, e, bardzo, wiesz, no, ścisła światowa czołówka, to jest, e, jeden z najwyższych poziomów. E, także, no, wiesz co, ja byłem, ja byłem nastawiony na to, że, że ja mu przejdę gardę. Czułem, że było blisko, ale jednak daleko, więc no się nie udało.
Czy możesz coś powiedzieć na temat, y, kulisów przygotowań do A D C C? Wiemy, że były dość skomplikowane.
Wiesz, no troszeczkę mój organizm odmówił posłuszeństwa. Miałem bardzo słabe badania krwi, no tam no było dosyć, dosyć skomplikowane się tam rzeczy działy, o których nie chciałbym tak naprawdę opowiadać, a no ale wszystko skończyło się dobrze, na szczęście dla mnie, mogę dalej trenować i, i czuję się do-, czuję się dobrze.
Jakie masz cele na dwa tysiące dwunasty?
Chciałbym jak najwięcej postartować, zobaczymy. Jak na razie miałem bardzo intensywne dwa ostatnie miesiące pod względem tam spraw jakichś prywatnych. Troszeczkę komplikacje mam w pracy związane tam ze zmianami stanowiska, więc, więc bardzo mało trenowałem, no ale niedawno całkiem wróciłem na wyższe obroty na treningach i no to jak, jak, jak wyj-, co z tego wyjdzie dalej, to pokaże czas.
Przez wiele lat specjalizowałeś się głównie w submission fighting. Tutaj widzimy Ciebie w kimonie. Powiedz, dlaczego to się zmieniło?
Wiesz co, w zasadzie do kimon nas wszystkich zaczął pewnego dnia namawiać Radek. I jak na początku czułem się w kimonie okropnie, <laughs> nie lubiłem trenować w kimonach, zresztą jak, jak zdecydowana większość naszego klubu, to przynajmniej ja naprawdę fajnie się przekonałem do, do gry w kimonach. No, jest to naprawdę świetna zabawa, mnóstwo nowych możliwości i cały czas mam chęć, nie wiem, startować i tam zdobywać coraz większe doświadczenie, jeżeli chodzi o walkę w kimonach.
Swego czasu byłeś przymierzany do walki w M M A. Powiedz, na czym to stanęło?
W zasadzie na niczym nie stanęło też. Była taka przygoda, że miałem startować w gali M M A, która jedna była odwołana, raz się rozchorowałem, a w jeszcze tam w innej jakiejś imprezie nie pamiętam, nie, nie było chyba z kim mnie zestawić. No i ogólnie zarzuciłem troszeczkę treningi stójki, już nie trenuję chyba stójki od ponad dwóch lat. Prawdę mówiąc, po prostu nie mam czasu na, na, na trenowanie, bo e, za bardzo szkoda mi treningów e, tutaj submission czy e, brazylijskiego. No po prostu chcę się rozwijać w tej płaszczyźnie, no ponieważ daje mi ona tak naprawdę e, większą frajdę. No.
Ziew. <laughs> Tak wiesz, ziew.
I, i Pra-, mam w planach gdzieś wystartować, zrobić jakiś ten swój debiut M M A. Nie wiem, kiedy to będzie, ale no mam nadzieję, że jeszcze mi się uda.
W jakiej wadze?
No, no najprawdopodobniej będzie to dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, choć y, jeśli udałoby się tam najchętniej, najchętniej umówiłbym się z kimś na walkę tam na dziewięćdziesiąt sześć, ale, ale obecnie ważę tam jakieś sto kilogramów z hakiem, a w związku z tym, że nie jestem w treningu. Jak będę, jak jestem w, powiedzmy w cią-, tak zwanym ciągu treningowym, to moja waga tam oscyluje w granicach osiemdziesięciu siedmiu, dziewięćdziesięciu siedmiu kilogramów, przepraszam.
Mhm. Jeszcze długo przed tym, jak zacząłeś y, ćwiczyć submission fighting, jiu-jitsu, ćwiczyłeś taekwondo. Co możesz na ten temat powiedzieć?
W zasadzie samymi sztukami walki to interesuję się od dziecka. Trenowałem kiedyś, jak, jak byłem jeszcze w szkole podstawowej, tradycyjne jiu-jitsu, trenowałem kickboxing, trenowałem karate, aż wreszcie na pierwszym roku studiów trafiłem na taekwondo. No i tam trenowałem parę lat z, tam z większymi, mniejszymi osiągnięciami. Byłem, miałem jakiś tam medal na mistrzostwach polskich, brązowy. Powyżej nigdy nic się nie udało. E, miałem, nie pamiętam, byłem, na pewno byłem mistrzem Warszawy być może ze dwa razy. E, jakieś tam były medale na mistrzostwach Mazowsza. E, no i miałem później fajną, przy-, fajną przygodę, bo w, w taekwondo byłem w, międzynarodo-, w międzynarodowej grupie pokazowej Taekwondo. Udało mi się z tą grupą zwiedzić troszeczkę świata, porobić fajne rzeczy. Oczywiście, jako że byłem gabarytowo największy, byłem kolesiem, na którym były rozbijane cegły, który łamał kije baseballowe, były łamie-, na mnie łamane kije i w ogóle takie śmieszne rzeczy, jak ktoś dobrze poszuka w YouTube, to na pewno znajdzie.
Szlifowałeś stójkę pod kątem M M A właśnie na taekwondo, czy ta, stój-, ta stójka taekwondo nie jest aż tak przydatna?
Nie. E, powiem tak, taekwondo jest e, naprawdę fajnym sportem, e, jeżeli chodzi o stójkę, z tym, że ta stójka e, musi być rozwinięta na poziomie tam amatorskim czy na potrzeby taekwondo. E, no jest to ok, jednak jeżeli tam ma być jakaś walka e, na wyższym poziomie, chociażby zawodowym, należy tą stójkę rozwinąć, ponieważ w taekwondo to jest light, czy tam wręcz nawet może touch contact, ten taekwondo I T F, które ja konkretnie trenowałem. No dlatego, dlatego należałoby to rozwinąć.
Stójkę trenowałem tam pod kierunkiem Andrzeja Mołczanowa przez długi, długi czas. Wcześniej pomagał mi Marcin Michalik trochę z Akademii Krav Maga, troszeczkę pomagał mi Andrzej Pniewski. Także tam ja miałem z kim szkolić tą stójkę i no i myślę, że nie było tak źle. No teraz już, jak tak mówię, od jakiegoś, od długiego, długiego czasu nie trenowałem tej stójki i na pewno teraz byłoby słabo.
Co popchnęło cię właśnie w submission w zupełnie inną płaszczyznę walki?
Wiesz co, odnalazłem człowieka, który mnie tym zainteresował, czyli Radka. Wiesz co, akurat tak się, tak się złożyło, że ja studiowałem z Radka bratem. W zasadzie razem spędzaliśmy czas i jak Radek przyjechał do Warszawy otwierać swoją szkołę brazylijskiego jiu-jitsu, ja wtedy trenowałem taekwondo, ale spróbowałem znaleźć coś innego. Wszedłem do Radka na treningi, no i ten gość mnie po prostu przekonał, no. Po prostu pozwa- pomógł mi odnaleźć drogę, której szukałem.
Co odczuwałeś, gdy oddał ci finał na A D C C i wiedziałeś, że to ty pojedziesz na Mistrzostwa Świata?
Nie wiem, znaczy tak pierwsze pytanie to dlaczego? Dlaczego? Dlaczego on mi to oddał? Przecież ja jestem za słaby, przecież ja się nie nadaję, nie wiem. A z drugiej strony jak mi zaczął opowiadać o tym, ile tak naprawdę kosztowało mnie pracy, to żeby się tam dostać, żeby dojść do tego finału, ile czasu poświęciłem na treningi, ile, ile wkładam serca w ogóle w to wszystko, no to pomyślałem sobie, okej, no wspaniała rzecz, moje marzenie się spełnia i no to radość, naprawdę wielka radość.
Mhm. Jakie przepisy tobie najlepiej leżą? Submission, C B J J?
Wiesz co? No najlepiej mi leżą przepisy A D C C, wiesz, no bo tak naprawdę pod nie, pod nie zazwyczaj się szkolę. No ale wiesz, powiem ci, że podoba mi się ogólnie ten cały regulamin punktacji w ogóle w, w ogóle w grapplingu, bo jest on, prawdę mówiąc, otwarty dla wszystkich zawodników sportów chwytanych i dlatego uważam, że jest ok, tylko że muszą powstać odpowiednie interpretacje tych przepisów. W związku z tym, że jest krótszy też ten czas walki, zawodnicy muszą się mocno sprężać, gdy któryś straci punkty, musi natychmiast je odrabiać. Dlatego no, długie, długie walki nie sprzyjają dynamice.
Mhm. Oglądałeś zawody w Świnoujściu?
Tak, oglądałem troszeczkę, co prawda w trakcie montowania szaf, Ale, ale starałem się oglądać, no i, i bardzo, bardzo fajny turniej, farna, fajna idea, no i moim zdaniem najlepszym <laughs> zawodnikiem był e, Jędrek Loska i to tak powinno być, ewentualnie mógłby, mógłby podzielić ten tytuł z Maćkiem Kozakiem.
Okej, a co powiesz o punktach pasywności przyz- przyznawanych? Wywołały one wiele emocji?
Wiesz co, jeżeli chodzi o grappling, to te punkty, punkty za pasywność to jest dosyć duża kontrowersja. Podejrzewam, że jest to związane w związku z tym, że, że każdy jeszcze te przepisy interpretuje troszeczkę po swojemu. Nie ma dokładnego opisu, jak punktować tą pasywność, choć, choć no, ja uważam osobiście i mocno tego nie ukrywam, że kilku zawodników może czuć się skrzywdzonych przez punkty za pasywność.
Mhm. Naszym gościem był Kamil Umiński. Na koniec jak zwykle możliwość podziękowań.
No, przede wszystkim chcę podziękować trenerom, chcę podziękować kolegom z klubu, bo dzięki nim mogę się rozwijać. Chcę podziękować mojemu koledze Piotrkowi Zającowi, który tam cały czas stara mi się ogarnąć jakichś sponsorów, cały czas tam stara się mnie wspierać. I po prostu wszystkim, którzy mają tak naprawdę jakiś wkład w rozwój mojej kariery. No i oczywiście najserdeczniejsze i najwspanialsze pozdrowienia dla mojej kochanej dziewczyny Marty, która siedzi ze mną w tym wszystkim. Wszystko bardzo mocno przeżywa i